Dzień dobry, Patrycjusz Wyżga, witam serdecznie i zapraszam do rozmowy o mm, życiu na polach, dzisiaj w kontekście drzew. Bo chcemy i chcielibyśmy, żeby w jakimś sensie i przynajmniej w jakiejś części drzewa na pola wróciły. Pytanie po co? Czy nie przeszkadzały i co właściwie robią drzewa na polach? O tym powiemy teraz. Patryk Kokociński, rolnik, założyciel Stowarzyszenia Życie na Pola jest naszym gościem. Witaj.
Dzień dobry.
Po co nam drzewa na polach? One tylko sprawiają, że traktor trudniej zawraca, a kombajn ma pod górkę, wiesz, można zawadzić, daj spokój.
Tak, tak się zwykło mówić i myśleć. Ja zacznę od kontrowersji. Drzewa dają plon. Drzewa dają plon i to już jest dzisiaj wiedza powszechna, tylko powinna ona w końcu trafić do rolników, że obecność zadrzewień śródpolnych jest dla nas istotna, jest istotna dla naszego bilansu ekonomicznego, zwłaszcza w tych zmieniających się warunkach klimatycznych, z którymi mamy do czynienia, czyli w warunkach suszy.
Mhm. Co dokładnie w takim razie robią te drzewa, skoro yy, oprócz tego, że przeszkadzają wielkim kombajnom? Pół żartem, pół serio oczywiście.
No oczywiście, ale też wiemy, że to, to myślenie cały czas pokutuje, jest jak najbardziej żywe. Dzisiaj podstawową rolą, jaką odgrywają drzewa na polach, to jest funkcja wiatrochronna. Osłaniają nasze pola, osłaniają nasze uprawy przed wiatrem, a wiatr to jest główna siła napędowa parowania z powierzchni upraw. Więc jeśli mamy wysokie temperatury wczesną wiosną, a coraz częściej ta wiosna tak wygląda, mamy odsłonięte powierzchnie upraw, tych jarych, na przykład kukurydzy czy buraka cukrowego. Do tego dochodzi silny wiatr i z powierzchni pola tracimy ogromne ilości wody, ponieważ ten wiatr nie jest w żaden sposób powstrzymywany przez pasy zadrzewień.
Mhm. Nie mówiąc już o takiej oczywistej działalności, z którą mamy do czynienia, kiedy się próbujemy w cieniu drzewa schować po prostu. Tylko że to jest w tym sensie ograniczone, tak? No ten cień niestety nie jest tak wielki, jakbyśmy chcieli, ale choćby to, to już na pewno ogranicza choćby temperaturę pod tym drzewem.
Tak. Oczywiście cień nie jest wielki, ale już na przykład wpływ ograniczania siły wiatru rozkłada się nawet na kilkaset metrów od zadrzewienia. Więc to nie jest tak, jak to się dzisiaj zwykło myśleć, że jeśli ktoś opowiada o sadzeniu drzew przy polach, to mamy z tyłu głowy, że będziemy mieli po prostu wszystkie działki podzielone drzewami, że się w ogóle nie da wjechać, nie da się wjechać tymi wielkimi kombajnami. A tak naprawdę chodzi o mądrze poprowadzone pasy zadrzewień oddalone od siebie o kilkaset metrów nawet.
A jak to drzewiej bywało? No bo chyba kiedyś te drzewa były bardziej obecne niż dzisiaj.
No drzewiej bywało zdecydowanie bardziej drzewnie. Na przestrzeni ostatnich kilku dekad straciliśmy ponad czterdzieści procent zadrzewień śródpolnych na terenie Wielkopolski, więc no, zgotowaliśmy sobie krajobraz całkowicie nieodporny na, na suszę.
Mhm. Mhm.
I można tutaj tak powiedzieć, no samiśmy sobie to uczynili.
Oczywiście brak opadu, wysokie temperatury to nie są rzeczy, na które mamy wpływ, ale mamy wpływ na te narzędzia, które pozwalają nam się przed tymi warunkami chronić i tym właśnie były zadrzewienia śródpolne, czy to w formie szpalerów, alei, czy też w formie kęp drzew skupionych wokół oczek wodnych. To wszystko nam dzisiaj znika z krajobrazu. I to nie jest tak, że to się, ten proces się dział dekady temu, bo na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat, od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące osiemnastego roku, straciliśmy osiem procent zadrzewień śródpolnych ze szczególnym nasileniem sytuacji tak zwanego Lex Szyszko.
Mhm.
I wtedy było widać wzmożony ruch pilarek na polach między innymi.
Mhm. Mhm.
No i niestety to, to pokutuje i to będzie nas dotykać coraz bardziej, ten brak ochrony przed wiatrem.
To jest niesamowite, bo mm, ty teraz opowiadasz o tym, żeby sadzić drzewa wręcz. Znowu mamy do czynienia, znowu tak się złożyło, że, że kiedy się spotykamy, to rozmawiamy o odwracaniu, że człowiek oto próbuje odwracać swoje własne błędy, bo zrozumiał, że to były błędy, zrozumiał, że działał w jedną stronę, która wydawała mu się z jakiegoś powodu korzystna, ale okazuje się po czasie, że to był błąd i że lepiej byłoby tego nie robić, no ale przynajmniej można spróbować to odbudować.
No tak to troszkę działa. Myślę, że pokolenie naszych rodziców jeszcze nie miało tak dobrze nakreślonego widma zmiany klimatu, więc też trudno w tym momencie kogoś rozliczać z tych działań i tutaj szukać winnych i polować na czarownicę, bo to zupełnie nie o to chodzi.
Mhm.
Chodzi tylko o to, żeby racjonalnie ocenić obecną sytuację, zobaczyć, co było, jak to działało i czego nam teraz brakuje, a no zadrzewień śródpolnych nam brakuje bardzo, i spróbować ten trend po prostu odwrócić.
Opowiedz trochę proszę o tym, jak ty w najbliższym swoim otoczeniu odwracałeś ten trend.
Zaczęliśmy ostrożnie. Zaczęliśmy od sadzenia drzew przy własnych działkach, żeby pokazać lokalnej społeczności, bo ja uważam, że w tym wszystkim lokalna społeczność jest najważniejsza. Bo jeśli nie mamy lokalnego, społecznego poparcia i zrozumienia dla naszych inicjatyw, to wtedy nie jesteśmy w stanie zrobić nic. Tak to dzisiaj tak to funkcjonuje. Więc zaczęliśmy od tego, by pokazać ludziom, że drzewa nikomu krzywdy nie zrobią. Że można prowadzić dobrze funkcjonujące gospodarstwo rolne, intensywne rolnictwo, mając przy polach swoich zadrzewienia drzewa, najczęściej w formie pasów. No i kiedy ta, że tak powiem, pierwsza pigułka została przełknięta, to wtedy zaczęliśmy współpracę z gminą, ponieważ musimy mieć świadomość, że większość pasów zadrzewień, które występowały w krajobrazie rolniczym, one są obecne najczęściej przy ciekach wodnych lub w pasach drogowych, dróg polnych najczęściej.
Mhm.
No i to niestety, niestety bądź stety są obszary, które są w administracji samorządów i my drzewa sadzić możemy wyłącznie za zgodą użytkownika, właściciela gruntu. Więc tutaj
No i, i co ten właściciel sobie myślał, kiedy przychodziliście z taką propozycją i co mówił?
no nie wszyscy mają to szczęście mieszkać w gminie Grodzisk Wielkopolski. My mamy to szczęście i tutaj mamy pełne wsparcie i dużą przychylność gminy, z tego względu, że gmina Grodzisk sama z siebie również sadzi zadrzewienia śródpolne, lipy, mnóstwo drzew.
Czyli to zrozumienie było? Nie, nie, nie.
To zrozumienie było na starcie, więc my tak naprawdę naszymi działaniami po prostu wpisaliśmy się W pewnym sensie trochę, że tak powiem, zwolniliśmy z gminy z obowiązku, który sama na siebie nałożyła. Generalnie mamy dzisiaj fantastyczną współpracę na linii samorząd, właśnie nasza organizacja, czyli nasze stowarzyszenie. I to po prostu się dopełnia dzisiaj już teraz.
Mhm.
I
Czyli, czyli, czyli tam w gminie są ludzie, którzy rozumieją, jaka jest rola drzew na polach, tak? Rozumieją te atuty?
okazuje się, że wystarczy jeden człowiek w urzędzie, który czuje temat, rozumie temat i ma serce do tego, bo tu przede wszystkim o to chodzi.
Mhm. Tylko widzisz, to prawdopodobnie nie chodzi o po, po poglądy, opinie, czy widzimisię, to chodzi o naukę. Bo to, rozumiem, są pewne bardzo konkretne efekty bardzo konkretnych badań naukowych.
Tak, i chodzi przede wszystkim o otwartą głowę i o rezygnację z myślenia, że e, kiedyś było dobrze, to ja będę nadal robił tak, jak robili wszyscy.
Mhm.
Dzisiaj się zmieniają warunki, musimy się do tych warunków dostosowywać. E, To, że zadrzewienia śródpolne są rozwiązaniem z dziewiętnastego wieku, bo przecież od razu przychodzi nam na myśl Dezydery Chłapowski, to nie znaczy, że sadząc drzewa cofniemy rolnictwo do dziewiętnastego wieku. Bo jeśli my, sadząc drzewa, jesteśmy w stanie osiągać jeden z najlepszych wyników produkcyjnych w Polsce, to pokazuje, że to jest rozwiązanie, które jak najbardziej w nowoczesnym rolnictwie może być stosowane.
Mhm. Mhm. A jak to zwiększa bioróżnorodność, obecność takich drzew?
Przede wszystkim e, liniowe formy mm, tych obszarów pozaprodukcyjnych, bo tak się dzisiaj na to w rolnictwie mówi, czyli tych obszarów, z których de facto na pierwszy rzut oka rolnik nie ma korzyści, one domykają korytarze ekologiczne.
Mhm.
To są przestrzenie, którymi przemieszczać mogą się zarówno zwierzęta, jak i rośliny w krajobrazie rolniczym. No bo jeśli dzisiaj myślimy krajobraz rolniczy, ja widzę dwa obrazy. Z jednej strony widzę ten krajobraz rolniczy, z którym się muszę mierzyć na co dzień, czyli przepastne, otwarte przestrzenie smagane wiatrem i generalnie pozbawione życia. A z drugiej strony mam ten krajobraz rolniczy, o którym opowiada mi starsze pokolenie rolników, czy taki, który ja chciałbym widzieć, czyli krajobraz z dużą ilością nisz ekologicznych, z dużą ilością różnego rodzaju przestrzeni, w których może się zatrzymywać woda, w których może porastać naturalna roślinność. Mozaika, po prostu mozaika siedlisk, w którym ta bioróżnorodność może się rozwijać, a w efekcie również wpływać korzystnie na, na działalność rolniczą, na nasze plony, na nasze uprawy.
Mhm. No to słuchaj, gdybyś teraz miał komuś, kto y, podsłuchuje naszą rozmowę, myśli sobie całkiem sensownie to brzmi, y, pomyślę o tym, może nawet uda mi się sąsiadów przekonać, gdybyś zechciał przygotować mu taki mm, kompaktowy, ale też w miarę kompleksowy zestaw argumentów, których miał on by użyć, by kogoś przekonać. Słyszałem taką rozmowę w internecie na YouTubie, no tam facet opowiadał o tym, że drzewa w kontekście rolnictwa, w kontekście pola to jest fajne, pożyteczne, a także opłacalne rozwiązania, ponieważ to jakby ten katalog brzmiał.
W przypadku niektórych upraw potrafią, obecność drzew potrafi zwiększyć plon nawet o kilkadziesiąt procent, wynikając, wynika to wyłącznie z ograniczenia siły wiatru i parowania z powierzchni upraw. Drzewa załatwiają nam wodę, zwiększają wilgotność w swoim otoczeniu, wilgotność powietrza, jak i gleby.
Powodują, że krajobraz funkcjonuje jak gąbka, czyli jesteśmy w stanie więcej wody zatrzymać, bo oczywiście drzewa tak kradną nam wodę, kradną wodę rolnikom, o tym się tak zwykło mówić. Natomiast nie mówi się o tym, że drzewa, które penetrują głęboko profil glebowy, sprawiają, że ta woda może infiltrować do głębszych warstw gleby, że wokół siebie poprawiają mikroklimat zarówno w powietrzu, jak i w glebie, czyli ograniczają nam właśnie to parowanie i utratę wilgoci. Ocieniając, ograniczają parowanie. Ocieniając, spowalniają topnienie śniegu, o ile nam się ten śnieg pojawi, co jest.
Szczęśliwie przytrafi, tak.
<laughs> Tak jest, jeśli to się zdarzy. Więc po prostu drzewa zatrzymują wodę. I to jest podstawowy argument.
Mhm.
A my dzisiaj nie możemy sobie pozwolić na utratę nawet kropli wody, bo wiemy, że lepiej już było, jeśli chodzi o wilgotność i dostępność wody w krajobrazie rolniczym.
Mhm. Są jakieś minusy nasadzeń?
Są, oczywiście. Źle zrobione nasadzenie, źle przeprowadzone ma w zasadzie utrudnia nam i uprzykrza życie na polach, więc jest katalog dobrych praktyk, których się powinniśmy trzymać i przede wszystkim powinniśmy się trzymać dobrych gatunków, bo to jest też szalenie dzisiaj istotne.
Aha. Okej. No właśnie, jakich? I, i, i gdzie spotkam się z takim katalogiem dobrych praktyk?
No taki katalog dobrych praktyk został opublikowany przez Instytut Uprawy, Nawożenia i Gleboznawstwa. Katalog Agroleśnictwo, który również zawiera w sobie cały rozdział dotyczący zadrzewień śródpolnych. Natomiast główny powód, dla którego rolnicy są negatywnie nastawieni do zadrzewień śródpolnych, to nieodpowiedni skład gatunkowy, ponieważ w latach siedemdziesiątych w Polsce na potęgę sadziło się topole. Szereg gatunków topoli, które były nasadzane zarówno przy drogach, jak i przy polach uprawnych.
Mhm.
I to jest drzewo, które się nigdy przy polu uprawnym znaleźć nie powinno. Z całym szacunkiem to nie jest żaden gatunkizm, po prostu e, topola ma tak zbudowany system korzeniowy, jest to tak silnie rosnące drzewo, które powoduje utratę bardzo dużych, pobieranie bardzo dużych ilości wody.
Dlaczego?
Ponadto system korzeniowy, e, płytko położony pod ziemią, bardzo rozległy, nawet na kilkadziesiąt metrów w promieniu, w promieniu drzewa, powoduje, że z tych najpłytszych warstw gleby, bardzo daleko od, od pnia, e, odprowadzana nam jest ogromna ilość wody. Dlatego są to drzewa silnie rosnące, o kruchym drewnie, więc mamy sporo zanieczyszczeń na, na polach wynikających z obecności gałęzi, co generuje również dodatkową pracę. Więc to jest drzewo, które się absolutnie przy polu nie powinno znaleźć. No a niestety dzisiaj to pokolenie rolników, które odchodzi, bądź, że tak powiem, powinno już zacząć odchodzić, myśląc o drzewach właśnie takie, takie zadrzewienia widzi.
Mhm. Widzi topole i szereg kłopotów, które wynikają z topoli.
Które, które wynikają z obecności drzew, bo jemu wszystko jedno, czy to jest topola, czy to nie jest topola, jeśli w ogóle wie.
Tak. Ale po prostu to drzewo zawsze było topolą, a, a powinno być jakim?
Tak. Tak, a powinno być na przykład lipą lub klonem najlepiej. Z tego względu po pierwsze są to gatunki rodzime, które na tym terenie występują.
Mhm.
Po drugie, system korzeniowy jest zbudowany w taki sposób, że nie rozchodzi się zbyt daleko w promieniu pnia, jednak głębiej, że tak powiem, zagląda w profil glebowy szybko, więc nie ma tego negatywnego efektu kradzieży wody z uprawy. No a poza tym są to gatunki nektarodajne.
Lipa, wiadomo, no, kto nie lubi miodu lipowego, czy klony, które również są gatunkiem, gatunkiem nektarodajnym.
Mhm. Mhm.
My w ogóle zachęcamy do mieszania w składzie na przykład alei kilku gatunków, z tego względu, żeby chociażby wydłużyć ten okres nektarowania, tak żeby owady zapylające, które w krajobrazie rolniczym są, również mogły dłużej z, tej, z tego zadrzewienia korzystać.
A jest w Polsce jakiś taki, wiesz, odgórny system wspierania tego rodzaju inicjatyw? Ktoś pracuje nad tym, żeby tych drzew i wszystkich atutów wynikających z obecności drzew przy polach było więcej?
No właśnie nie bardzo. Jest to, nie jest to rozwiązane w sposób systemowy. Dzisiaj, <laughs> jeśli ktoś sadzi drzewa, to najczęściej samorządy za karę za to, że wycięły jakieś inne stare drzewa. Problem jest też taki, że samorządy często wprowadzając nasadzenia, czy to nasadzenia kompensacyjne, czy takie z własnej woli, kończą swoją pracę w momencie posadzenia drzewa.
Mhm.
A to dzisiaj to nie jest żadna sztuka, żeby wsadzić sadzonkę do ziemi. Dzisiaj w obecnych warunkach sztuką jest tą sadzonkę utrzymać przy życiu. Czyli odpowiednio zabezpieczyć przed zwierzyną, przed porywami wiatru, podlewać, bo też już skończyły się czasy, tak jak dziadkowie zwykli mawiać, że kiedyś się wbiło oprawisko w ziemię i wyrastało nam drzewo. Tego już nie ma, to się, to się zmieniło, więc bardzo ważna oprócz samego wsadzenia jest również opieka nad tym, nad tym zadrzewieniem i to generuje rzeczywiście bardzo dużo pracy.
Mhm.
No i wtedy albo trzeba rzeczywiście dużo za to dostawać pieniędzy, albo być wariatem, bo tak to działa.
Nie każdy, nie w każdej gminie znajdzie się człowiek, taki urzędnik, który akurat to rozumie i wspiera, prawda?
Tak jest. No niestety to jest okaz, bym powiedział, rzadki.
Mhm. Ale ty powiedziałaś mi przed rozmową, że ty już w zasadzie nie masz gdzie sadzić?
No, założenie, powołanie stowarzyszenia i naszego działania było takie, by działać lokalnie. Dla nas lokalność to gmina, powiedzmy powiat ewentualnie. No i na przestrzeni tych ostatnich siedmiu lat udało nam się pozyskać środki, znaleźć czas na to, żeby odbudować tą sieć zadrzewień, która kiedyś w tym miejscu funkcjonowała. My do tej pory posadziliśmy około ośm tysięcy drzew, to jest kilkanaście kilometrów liniowych form zadrzewień. No i gmina Grodzisk generalnie w tym momencie wróciła do stanu sprzed klęski, że tak powiem, wycinania i niszczenia zadrzewień śródpolnych.
Wycinania.
Teraz pozostaje nam, nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu czekać i patrzeć i, i korzystać.
Mhm.
Po prostu.
Czyli rozumiem, że korzystaliście z jakichś map historycznych, spoglądaliście, bo właściwie sadziliście drzewa tam, gdzie one już kiedyś się sprawdziły.
Tak, tak.
Mhm.
To było pierwsze założenie właśnie, żeby sadzić drzewa w miejscach, w których występowały wcześniej. Po pierwsze, mm, łatwiej uzyskać społeczną aprobatę do takiego działania, ponieważ gdzieś to zadrzewienie, które w danym miejscu funkcjonowało, jeszcze pozostaje w pamięci ludzi. Często jest tak, że ludzie mają dobre skojarzenia z tym miejscem i jest pewnego rodzaju tęsknota za tym krajobrazem utraconym, który gdzieś tam, wiadomo, resentymenty, dzieciństwo, dobre czasy, prawda, na wsi.
Mhm.
Druga sprawa to też to, że staramy się gatunkowo nie odbiegać od tego, co było. Czyli jeśli na przykład mieliśmy zadrzewienia owocowe, na przykład aleję czereśniową, to wtedy w tym miejscu staramy się również sadzić drzewa owocowe, z tego względu, że również to społeczne poparcie wtedy jest bardzo duże. Ludzie wręcz dopominają się często w takich miejscach, bo pamiętają na przykład, że w dzieciństwie jeździli na czereśnie, że spędzali tam dobre, przyjemne chwile. I to powoduje, że jest Duża aprobata, a dzisiaj sadzenie drzew przy polach bez zgody rolnika, bez aprobaty rolnika, nawet jeśli mamy papier z samorządu, że mamy zgodę, to nam nic nie da, bo to jest bardzo prosto sadzonkę zniszczyć, no i duża, duża ilość pracy po prostu idzie na marne, więc
No tak, bo rozumiem, że ty obsadziłeś nie tylko swoje pola, ale także te, które były w gminie, a które, do których ty żadnej, e, żadnych praw własności oczywiście nie miałeś, więc trzeba było z tym rolnikiem, u którego nagle ktoś się pojawił z papierem, trzeba było pogadać i go przekonać i powiedzieć mu, słuchaj, to ci się opłaca.
nigdy nie przychodzimy najpierw z papierem. Zawsze przychodzimy najpierw z miłą rozmową, bo e, jeśli zaczniemy rozmowę od papieru, od urzędu, od, od gminy czy kogokolwiek innego, no to mamy temat zamknięty i przestrzeń do rozmowy się w tym momencie zamyka.
Mhm. Bo rolnik usłyszy, że jest nakaz, że ja się czuję, że ja się czuję przymuszany do czegoś, tak?
Tak, jeśli że się czuję przymuszany, że dostaję po łapach na przykład, bo też osobna kwestia jest taka, że sadząc drzewa w pasach drogowych.
Mhm.
To jest dosyć ciekawy temat, bo na terenie gminy Grodzisk Wielkopolski średnia szerokość pasa drogowego na mapie to jest około dziewięć do dziesięciu metrów. Natomiast w świecie rzeczywistym średnia szerokość pasa drogowego to jest sześć metrów.
Mhm.
Więc znikają nam trzy metry. I teraz gdzie się one pojawiły? Wie, wiemy, gdzie one są, oczywiście, że wiemy. Można by pójść dalej, mamy kodeks wykroczeń, to jest pięć tysięcy złotych za zajęcie pobocza, no ale jeśli my pójdziemy do rolnika z argumentem, że słuchaj, popełniłeś wykroczenie, albo się zgodzisz, albo grozi ci kara, no to my jeszcze więcej na tym podwórku nie mamy po co pokazywać, nie?
Grozi ci kara.
Bo, bo przekroczyliśmy granicę nieprzekraczalną i wtedy się zamyka przestrzeń do dyskusji, do rozmowy, już nie mówimy o otwieraniu głowy i, i poglądów.
Mhm.
Więc zawsze to się odbywa na zasadzie rozmowy, pokazania, że to jest dobre, że warto. My się też w tym temacie wzajemnie wspieramy z gminą, bo my o tyle, o ile z gminy dostajemy pozwolenie, to bardzo często gmina, spotykając się z oporem rolników, oporem albo może nawet nie oporem, tylko po prostu taką no niezbyt przychylnym podejściem, gmina prosi nas, jako rolników, że przyjdźcie, porozmawiajcie z, z tymi innymi rolnikami, pokażcie, że to ma sens, że to się sprawdza. I wtedy to jest taka współpraca, która generuje e, same korzyści, <laughs> można by powiedzieć.
A pamiętasz taką najtrudniejszą sytuację, z którą się zmierzyłeś i jak ją pokonałeś?
Odnośnie takiego społecznego poparcia, tak, z, miałem taką sytuację, że bo my rozmawiamy z każdym rolnikiem, przy którego polach sadzimy, z każdym.
Tak.
To jest nasza podstawowa zasada, żeby się z każdym skontaktować, żeby pogadać. Ani razu nie zdarzyła nam się sytuacja otwarcie konfliktowa, taka otwarcie wroga. Natomiast zdarzała nam się sytuacja, że po naszych rozmowach, po zgodach, które uzyskaliśmy, trafiały do nas, na, na nas skargi do urzędu gminy. Przy czym były oczywiście bezzasadne, no ale trafiała do nas taka informacja zwrotna, że tam się ktoś na nas skarżył. Czy sobie z tym jakoś radzimy? No to generalnie zawsze jak się próbuje zmieniać świat, to się zdarza opór po drodze. Ważne, żeby to rozwiązywać tak na zasadzie konsensusu jednak mimo wszystko.
Mhm. A te kontrargumenty są jakieś takie najczęstsze grupy słów, które się powtarzają? Dlaczego może rolnicy podchodzą nieufnie, albo dlaczego wolą, żeby tam drzewa nie było?
Drzewa wyciągają wodę Drzewa uniemożliwiają wjazd na działki. To są tylko w zasadzie jedyne argumenty, które, które się w tych rozmowach pojawiają. No i wtedy, jeśli chodzi o wyciąganie wody, to naprawdę wachlarz, że tak powiem, argumentów mamy bardzo szeroki. Właśnie te wszystkie związane z sparowaniem, z ograniczaniem wiatru. Natomiast jeśli chodzi o wjazd sprzętu, tu znowu wchodzi kodeks dobrych praktyk, bo można posadzić zadrzewienie w taki sposób, że rzeczywiście uniemożliwimy rolnikowi wjazd na działkę i wtedy będzie kłopot.
Mhm.
Więc sadzi się w odpowiednich odstępach, czyli dziesięć dwanaście metrów drzewo od drzewa. Zostawiamy szerokie dwudziestometrowej szerokości wjazdy na działki, tak żeby nikomu nie kolidować. To są bardzo proste rozwiązania, które, których niezastosowanie uprzykrzy życie wszystkim. I wtedy już na starcie rolnik będzie wkurzony, bo nie będzie mógł się dostać na pole. My będziemy wkurzeni, bo nasze zadrzewienie... Chcieliśmy dobrze, ale zrobiliśmy to w zły sposób, no i generalnie tutaj będą sami, sami niezadowoleni po drodze. Więc chodzi o to, żeby trzymać się dobrych praktyk po prostu.
Mhm.
Jeśli sadzimy na przykład przy drodze, to wsadzimy szpaler, nie aleje po dwóch stronach, tak żeby też tej przestrzeni nie zamykać. Tak jak kiedyś header kombajna to były cztery metry, tak dzisiaj mamy dwanaście i szesnaście czasami. No to po prostu chodzi o to, żeby sobie nawzajem nie robić kłopotów.
Mhm. Mhm.
Sami jesteśmy rolnikami i wiemy, jak to, jak to działa.
A są już takie drzewka, które przez Was zasadzone zaczynają cieszyć oko, bo już wyrosły?
Są. Są pierwsze, pierwsze sadziliśmy na niezmeliorowanych łąkach wierzby, to są dzisiaj już szesnastometrowe drzewa. No wierzba jest wspaniała pod tym względem, bo rośnie jak opętana i rzeczywiście daje szybkie efekty. Natomiast te szlachetniejsze gatunki jak lipy i klony, no to one oczywiście potrzebują czasu. Pierwsze posadzone sześć lat temu to są teraz gdzieś cztero, cztero i pół metrowymi drzewkami.
Mhm, mhm. A myślałeś o tym, żeby, bo mówisz o odtwarzaniu tych miejsc, gdzie te drzewa już kiedyś były, a myślałeś o tym, żeby generować może na początku u siebie, no pewnie, pewnie trudno byłoby gdzie indziej niż u siebie, zupełnie nowe miejsca, gdzie tych drzew nigdy nie było?
Tak, u siebie sadzimy. U siebie sadzimy też w takich miejscach, w których wcześniej drzew nie było. Natomiast generalnie w skali gminy na naszym terenie nie ma potrzeby. Nie ma potrzeby z tego względu, że ta historyczna sieć zadrzewień śródpolnych była na tyle gęsta, że ona w stu procentach spełni swoją rolę, a nie chcemy też generować znowu potencjalnych konfliktów i sytuacji takiego niezrozumienia, więc to nie ma potrzeby. Natomiast przy ogromnych połaciach upraw, przy wielkich monokulturach jak najbardziej to jest mile, mile widziane, wręcz wskazane.
No właśnie, wyobrażam sobie.
I to nie chodzi tylko o to, żeby ktoś się poświęcał i na swoim polu robił, tylko żeby pokazywać, że to przynosi korzyść po prostu, że te zadrzewienia potrafią czasami uratować plony po prostu. W, bodajże w dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym drugim roku mieliśmy taką sytuację. Bardzo podobna była pora roku, ta wiosenna była bardzo podobna do tegorocznej, czyli mieliśmy bardzo deszczową wczesną wiosnę, po czym przyszedł kwiecień, maj, połowa czerwca bez deszczu. No to wtedy w Wielkopolsce kilkadziesiąt tysięcy hektarów upraw znalazło się pod piaskiem. Ta zewnętrzna warstwa gleby została po prostu z pól porwana przez erozję wietrzną. No i w tym momencie Z pomocą przyszłyby drzewa wtedy, ale że ich zabrakło, no to niestety spotykaliśmy się z taką skalą strat, a to były straty rzędu milionów złotych, nie?
Mhm.
Czyli to pokazuje, że, że to są pieniądze. Oczywiście są to pieniądze odłożone w czasie, bo to, że my dzisiaj posadzimy sadzonki, no to nam nie załatwi sprawy, nie?
Mhm.
To jest inwestycja, która się bardzo późno spłaci.
Ale się zwróci i to jest no właśnie inwestycja, nie wydatek. A gdyby ktoś natchniony Twoim przykładem zechciał się do Ciebie odezwać i pomyśleć w drugiej części Polski, gdzieś na północnym wschodzie, chciałbym zrobić coś podobnego, podpowiedz mi, jak zacząć. Co, co powiesz, co odpowiesz?
To pierwsza rzecz, to można wejść na nasz profil na Facebooku, czyli na Stowarzyszenie Życie na Pola, na którym pokazujemy krok po kroku, jak się zajmować zadrzewieniami śródpolnymi, od czego zacząć, od zgód administracyjnych, przez dobór gatunków, przez działania w praktyce i opiekę nad tymi zadrzewieniami. A po drugie, ja też polecam skontaktować się z samorządem. Bardzo często te samorządy chciałyby coś porobić, tylko po prostu potrzebują wariata, który będzie takim impulsem do działania, więc naprawdę nie, nie przekreślajmy wszystkich samorządów.
Dobrze być takim triggerem dobrych zmian u siebie w swoim otoczeniu, bo się okazuje, że gdzieś tam ten taki rezerwuar dobrej urzędniczej woli jest, tylko ktoś musi to odpalić.
I urzędniczej, i społecznej, bo często okazuje się, że ludzie myśleli o tym. No to też, też byśmy tak zrobili. Mieliśmy taki plan, ale tak nie było odwagi, zabrakło. Więc czasami ten wariat jest potrzebny, żeby uruchomić lokalną społeczność i u nas to fantastycznie działa, jest naprawdę dobry klimat.
A gdybym dzisiaj, tu i teraz już chciał natychmiast, będąc w internecie, sobie coś o tym poczytać, to na przykład mógłbym zacząć od tego kodeksu, tak? Dobrych praktyk.
Jak najbardziej. Agroleśnictwo Instytutu Uprawy Nawożenia i Gleboznawstwa, Zespół Parków Krajobrazowych Województwa Wielkopolskiego również ma swój przewodnik zadrzewienia śródpolne. Generalnie dzisiaj pod hasłem zadrzewienia śródpolne w internecie znajdujemy mnóstwo fajnych materiałów. Wiele w ostatnim czasie się wydarzyło w tym temacie i naprawdę jest fajna baza wiedzy, z której można skorzystać.
Podejrzewam, że nie tylko takiej wiedzy, jak to robić, ale także dlaczego warto.
Oczywiście przede wszystkim dlaczego tutaj, żeby sadzić drzewa przy polach, to trzeba to bardzo mocno argumentować i się natrudzić niekiedy.
Patryk Kokociński, rolnik, założyciel Stowarzyszenia Życie na Pola, opowiadał o naprawdę ważnych rzeczach, o szlachetnych czynach i o tym, żeby coś dobrego po sobie zostawić. Coś dobrego, proszę Państwa, co może się i z całą pewnością przełoży się zwyczajnie także na zasobność Państwa portfeli, bo to są tego rodzaju inicjatywy, które się zwyczajnie, jak ta dobra inwestycja, opłacają i zwracają. Bardzo dziękuję za te ważne i cenne słowa. Patrycjusz Wyżga, kłaniam się i do zobaczenia.